szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, oddział czterysta dwudziesty siódmy A. Proszę Państwa, to gniazdo. Gniazdo numer trzy. Farba, jak to u leśniczego, oczywiście mm, niedozwolone kolory do znaczenia powierzchni gnia-, granicy gniazd, ale to o tym mówiłem wielokrotnie i na razie jest cisza w tym temacie. Leśniczy miał e, wszelkie pozwolenia na robienie co ch-, co chciał w tym lesie, więc kolory też używał jakich chciał. To, proszę Państwa, granica gniazda. Jak widzimy, tutaj jest na tej sośnie. Tam, proszę Państwa, jest na leszczynie. Bardzo proszę. To jest granica gniazda metodą, znaczona metodą leśniczego Krzysztofa Czachura. Bardzo proszę. I gdzieś tam dalej, yy, nawet nie wiem gdzie, daleko, daleko, o daleko pewnie tam na tamtej będzie aż yy, brzozie. Proszę bardzo. To są granice gniazda. I tam, moi Państwo, jest granica gniazda na tamtej sośnie. I tutaj gdzieś, trudno powiedzieć gdzie, a tutaj, bardzo proszę, jest na tym tutaj, yy, o, proszę bardzo, o, to granica jest gniazda według Krzysztofa Czachura. Tu wyznaczono tą część, ale nie wycięto. Granicę gniazda przesunięto w tamtą stronę. Proszę Państwa, według szacunków, starych szacunków, jakie tu leśniczy zrobił, zmieniła się bardzo lokalizacja gniazd. Nikt na to uwagi nie zwrócił i nie zwraca, że wszystko to, co tu się dzieje, to jest postawione na łbie. Włącznie, proszę Państwa, z tą grubizną, którą leśniczy kazał wywlec poza granicę powierzchni. Dziesiątki metrów y, sześciennych grubizny. Tutaj, jak widzimy, leży po tej stronie gniazda, a resztę, czy większa część, leży po innych stronach gniazd. Oczywiście, jak widzimy, proszę Państwa, jak na, jakby na złość, mało że y, kolor niewłaściwy, to leśniczy jeszcze wziął ten kolor, pogrubił, pociapał, pociapał na każdym jednym drewnie, proszę zobaczyć. Mimo tego, że gniazdo wycięte już dawno temu jest, to wzmocnił tą kolorystykę. Te drzewa, które tutaj pozostały, proszę Państwa, były wyznaczone do wycięcia. One mają kropki. Już tam nie chcę do nich chodzić. Być może teraz są te kropki z nich zdrapane, ale ja mam filmy, na których są. I w tej, proszę Państwa, gospodarce leśnej tegoż leśniczego jest gniazdo. Gniazdo, proszę Państwa, dębowe. Tutaj leśniczy nie zaorał, uznając i nadleśniczy z nim razem, że tu mamy gniazdo dębowe. Pierwszy dąb, proszę Państwa, w tym gnieździe rośnie w tym miejscu. Tutaj, o, to jest kupa chabru.
I podobna kupa chabru jest w tą stronę. Proszę bardzo. Tutaj nie ma ani jednego dęba. Podobnie jest w tamtych gniazdach. Ja, proszę Państwa, tutaj takie gniazdo yy, naszedłem, gdzie jest trzy dęby w gnieździe. Więc w całym tym dziadostwie leśniczego, gdzie, proszę Państwa, nadleśnictwo, nadleśniczy uznają, że jest dobrze, że jest wystarczająco dobrze na to, żeby odnawiać kolejne yy, powierzchnie w tym lesie, wycinać kolejne, kolejne powierzchnie i niszczyć bezpowrotnie to, co dała natura z pomocą człowieka. Wałki po metr dwadzieścia. Proszę Państwa, wałki po metr dwadzieścia grube. Bardzo proszę, ja położę może mój telefon, żeby to było tak po prawdzie rzecz biorąc, tak? Nie chcę telefon leżeć, bo nie chcę, no tylko tam gonił, skoro nie chcę. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Tutaj jest metr drewna, może nie cały. Leśniczy parę kroków stąd wykonywał rębnie w roku obecnym, a parę kroków stąd w roku poprzednim. To z tamtego okresu, proszę Państwa, leży ta brzoza. Brzoza, która byłaby tartaczną, pocięta na wałki metr dwadzieścia. Jak widzimy, pocięta jest do miejsca tego tutaj. Dalej, proszę Państwa, uznano ją za kłodę tartaczną. I co? I zostawiono w tym lesie do dnia dzisiejszego. Ja już mówiłem do pana księgowego i powtarzam któryś raz z kolei. Należałoby to policzyć, a najlepiej, żeby to zrobił sam leśniczy. Policzyć i obciążyć pana wartością drewna, które za jego sprawą zostało w tym lesie bezpowrotnie zniszczone. Przepadło. Przepadło, proszę Państwa, podobnie jak gniazdo, w którym, do którego nie będę chodził, które już jest w moich tam filmach dwóch, albo może jednym na pewno, w którym dęba prawie nie ma w ogóle. Proszę Państwa, jak powierzchnia, którą leśniczy rozpoczął w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Nie zakończył ją w roku dwa tysiące dziewiętnastym z przyczyn trudno powiedzieć jakich. Przeszła ona na rok dwa tysiące dwudziesty. Ile drewna, proszę Państwa, w tym, na tej powierzchni leśniczy nie odebrał, ile przepadło drewna, pokazują lub starają się pokazać moje filmy, które zamieszczałem tutaj w miesiącu lutym i marcu ubiegłego roku. Tutaj, proszę Państwa, przepadło kilkadziesiąt metrów drewna sześciennych.
Trudno jest to zliczyć, ale jest to możliwe. Najciekawszą w tym wszystkim rzeczą jest fakt, pytanie, co tutaj rośnie. Przypuszczam, że sosna być może, bo tutaj widzę sosna jest, ale trudno rzec, czy ona tu została posadzona, czy posiała się sama. No chyba została posadzona, bo miejscami widać nawet zachowane rzędy. Ale miejscami, proszę Państwa, nie widać nic. To owoc pracy leśniczego. Policzmy dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Trzy lata, proszę Państwa, straty bezpowrotne. To, co pokazuje tam dalej kamera, ja mam na to filmy, gdzieś pokazywałem, to młodnik, proszę Państwa, dębowy, w którym jest trzy dęby. A to, co jest z przodu, teraz tutaj wokół kamery, to uprawa jodłowa, która ma dwadzieścia lat przynajmniej, przypuszczam, że więcej. Proszę Państwa, ogrodzona, niegdyś ogrodzona, którą to leśniczy zniszczył w sporej części w trakcie trwania pozyskania. Ja w tej chwili jestem już dawno w tej uprawie. Uprawa zaczyna się gdzieś w tym miejscu. Proszę zobaczyć. Po, te, po tych pniakach tutaj od na prawo, na prawo, tutaj się ciągnie uprawa. Widać takie te jodełki rachityczne. Była ogrodzona siatką. Dlaczego odkąd została rozgrodzona, czyli od roku dwa tysiące dziewiętnastego, nikt w żaden sposób nie zainteresował się dolą tych jodeł, które mają wysokość bodajże pół metra albo i mniejszą. Proszę bardzo. Proszę uprzejmie. Po co to potrzebne? Kilka lat grodzenia, kilka lat dbania o uprawę. Niesłychanie wysokie koszty, które spowodowały to, że się to w końcu rozgrodziło. Proszę Państwa, dlaczego pousychały tutaj te jodełki? Bo tutaj paliło się ogniska. Tu płonęły ognie, tutaj paliło się śmieci, gałęzie. Ja to mam na filmach. To zgliszcza, proszę Państwa, to rozpacz, która została po gospodarce tego leśniczego. Proszę bardzo, oto dowód tego, co tu się działo. To spalone drewno. Proszę. W tym miejscu, gdzie rośnie ten mech, płonęło ognisko. W tym miejscu, proszę Państwa, rośnie ta, o dziwo przetrwała jodła. Ta już tyle szczęścia nie miała. Czy to jest właściwe, już nie, nie mówię gospodarzenie. Czy, proszę Państwa, nie ma w Nadleśnictwie Kraśnik wśród jego władz, czy w dyrekcji generalnej, regionalnej jednego sprawiedliwego, który przyjdzie do tego lasu i zobaczy, co się w tym lesie dzieje?
Czy nie ma w Nadleśnictwie Kraśnik jednego odważnego, który nie powie, że Frania ma rację, albo jeśli Frania nie ma racji, nie pójdzie na Franię, na policję, do prokuratury, do sądu, do nie wiem gdzie, do księdza, na skargę, że Frania tutaj mówi głupoty. Skoro mówię głupoty. Ale skoro racja jest po mojej stronie, a wiem, że jest, proszę Państwa, ja cały czas jestem w, cały czas jestem w gnieździe. To co jest to, co pokazuję? Dwudziestoletnia niemal uprawa. To wszystko można sprawdzić. Leśniczy mógłby to zrobić, gdyby był ze mną tutaj na miejscu od ręki. Mógłby, proszę Państwa, wyczytać tutaj przy mnie, ile razy i jakie zabiegi były poczynione na tej uprawie przez te lata. Nawet nie wiem, czy by nie mógł liczyć pieniędzy, jakie zostały zapłacone. Czyli wszelką tą wiedzę panowie z lasów państwowych Nadleśnictwa Kraśnik mają, ale uważają, że są ponad tym wszystkim. Kto dał tym ludziom taki pozwolenie na tego typu, pozwolenie na tego typu myślenie, że są ponad tym, ponad prawem, bo są właścicielami, zarządcami, przepraszam bardzo, lasu. Proszę bardzo, proszę zobaczyć. Tu widać rzędy nawet. Rzędy niczego. Kto dał tym ludziom takie prawo, żeby się stawiali ponad innymi, choćby ponad mną? Zwolnili mnie z tego lasu, proszę Państwa, bo widziałem to, co widzę teraz i o czym mówię. Twierdząc, że byłem złodziejem, bo internet, proszę Państwa, kradnie. To robota zwierzyny płowej, jeleni, kozłów. Tutaj, proszę Państwa, po tym całym rwetesie, który miał miejsce w związku z pozyskaniem, wycięto cały ten haber. Gdyby chociaż część go została, to te jodły miałyby jakieś oparcie w czymś jeszcze. Wycięto wszystko do gołego. Proszę Państwa, jaki idiota przez duże I, czy J się pisze, nie wiem, I się pisze, idiota. Jaki idiota, proszę Państwa, polecił zrobić tutaj taki zapór. Bo nie to, kto go zrobił, bo zrobili go ludzie, którym kazano to tak zrobić. Proszę zobaczyć. Jaki rzecz, co dopiero mówiłem po imieniu, to skontrolował, sprawdził. Uznał, że to jest dobrze i tak powinno być. Ludzie, czy jest ktoś w tym nadleśnictwie, kto wie, o czym ja mówię? Kto potrafi zrozumieć Gospodarkę leśną w takim wymiarze, w jakim powinna być ona prowadzona i jaki to wymiar zalecają książki. Jak mi tu napisał wczoraj jakiś, że tak powiem, fachowiec o literaturze. Przecież to są rzeczy, które nie powinny mieć nigdy miejsca. Cały czas jestem w gnieździe, proszę Państwa. Kilkanaście arów dziadostwa. Kto wróci lasom, kto wróci nam, społeczeństwu, trzydzieści lat nieróbstwa leśniczego Czachura? Kto wróci, proszę Państwa, lasom tamtego dęba, który tam stał, piękny dąb, proszę bardzo, który lasy sprzedały za duże pieniądze. Dzieląc się, proszę Państwa, zyskiem pospołu z tego dęba, tych brzus, tych drzew, dzieląc się, proszę Państwa, na swoje nagrody, zarobki, uposażenie. Proszę zobaczyć, co się dzieje. To świeże. Proszę to, tamte dwa kolejne. Wiecie Państwo, to się smutno robi, kiedy człowiek pokazuje takie rzeczy, bo, bo nie powinno się, nie to, że nie pokazywać, nie powinny mieć miejsca tego typu historie. To rola, to działalność zwierzyny, której nie możemy się dziwić, bo to jest jej rola w przyrodzie. Ona ma żreć, bo po to ją stworzył Pan Bóg. Proszę bardzo, tą jodłę też Pan Bóg stworzył, posadził ją pracownik Zula, a później ją ten pracownik Zula przygniótł tak do ziemi gałęziami. No, wypadek przy pracy, zdarza się. Przede wszystkim to, kto kazał pracownikowi Zula tak to wyciąć. Kto się na to zgodził. Gdzie jest ten genialny leśniczy i ci, co nad nim trzymają, proszę Państwa, władzę. Samo to, co pokazuję w tej chwili, na mój skromny rozum powinno wystarczyć, żeby pan dyrektor, nie wiem jaki, regionalny, generalny, odwołał to towarzystwo z jego stanowiska. To towarzystwo, które jest odpowiedzialne za to, co się dzieje w tym miejscu, gdzie w tej chwili jestem. To przecież oglądają moje filmy Co powiedzą o tym? To pocięte na wałki jest tam to wyżej. Proszę bardzo. Odcięta sosna. Proszę bardzo. To jest gospodarka, proszę Państwa. To jest gospodarka puszczańska, rabunkowa. To jest gospodarka, którą można się pochwalić byłoby, gdyby to była jakaś, nie wiem, Rosja. Proszę bardzo. Gdzie jest inżynier nadzoru, pan Błazucki Dariusz? Nie sprawdzał, nie kontrolował, nie widział tego, co tu się tutaj dzieje? Nie jest ciekawy tutaj przyjść i zobaczyć efektów swojej pracy? Braku swojej pracy, proszę Państwa. Efektów braku normalnego działania. Ci ludzie tu pracują za duże pieniądze. Nikt nie pracuje społecznie, proszę Państwa. Oni biorą porządne wypłaty. Gniazdo jodłowe. Jak powiedziałem, niemal dwudziestoletnie. Proszę Państwa, dwudziestoletni drzewostan to jest drzewostan, gdzie można pozyskać już jakiś sortyment papierówki jakieś. I tutaj powinno tak być. Ja znam tutaj dwudziestopięcioletnie drzewostany, gdzie się pozyskuje drewno. Oczywiście nie ma, proszę Państwa, w tym udziału żadnego obecny były leśniczy Krzysztof Czachur. Ten się nie może pochwalić, proszę Państwa, takimi osiągnięciami. Nie może pochwalić się też i ten, który nad nim sprawował nadzór. Tu jestem w gnieździe. Proszę Państwa, nie wycięto tego, tej części lasu. Bardzo proszę. Proszę zobaczyć, jakie dęby pozyskano w tym leśnictwie i w tych tutaj gniazdach na tej powierzchni. Jaki majątek. I teraz proszę powiedzieć, co jest to, co teraz pokazuję. To jest stare gniazdo dębowe. Kto tutaj widzi dęba? Owszem, był tutaj dąb. Ten bardzo gruby. Tego też sprzedano, proszę Państwa. Dano sobie nagrodę za całokształt, za to, za tamto, za pracę, za wkład, za zaangażowanie. Kordelasy, proszę Państwa, podostawali tutaj ludzie. Podejrzewam, że zastępca nadleśniczego Kordelas dostała za tą tutaj uprawę, za to gniazdo, bo to ono akurat tyle lat mniej więcej leśniczy Czachur go hodował, co i ona była zastępcą nadleśniczego. Kordelasy sobie rozdają. Tak. W uprawę, proszę Państwa, w gniazdo puszczono sosnę. Ja, jak mi się będzie chciało jeszcze, to pójdę i pokażę, w którym miejscu ta sosna rosła.
I pokażę, że powinna pójść w dziewięćdziesiąt pięć procent obwodu koła inne, inne, w dziewięćdziesiąt, na dziewięćdziesiąt pięć procent obwodzie koła w inne miejsca niż tutaj, gdzie ją rzucono. I tej sosny tu nie rzucił los. I on tu rzucił, proszę Państwa, zul, którego ktoś nie dopilnował. To piękny dąb. Pokazywałem wycięty. A tutaj, a tam dalej jest ta sosna. Ten wierzch, ta, ten, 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 ta, ta, proszę Państwa, ten pień. Bardzo proszę, ja pójdę, pokażę. Rola leśniczego. Tam. Można tutaj puścić drzewo, za każdym razem wyjdzie, proszę Państwa, to drzewo z gniazda, bo tutaj jest szerokość dwudziestu metrów. Więc jeśli coś rośnie w środku, to możemy to usunąć, puszczając w tą czy w tą stronę. Wszystko tu można zrobić. W tym państwie dało zrobić się wszystko. To ludzie, którzy nie powinni zajmować stanowisk, które zajmują. Tutaj, jak już wymieniłem w jednym z moich filmów, jest gromada ludzi w Konarnicy Kraśnik, która nie powinna nazywać się leśnikami. I są to ci ludzie, których wymieniam w moich filmach. Wycięte, proszę Państwa, piękne drzewo, brzozy, sosny. I zostawione to, co widać. Wiosna, piękny czas. Piękny czas w niepięknym lesie. Tutaj, gdzie w tej chwili idę, jeszcze w roku ubiegłym, w roku dwa tysiące dwudziestym, było sporo jodełek. Proszę Państwa, te jodełki zostały wycięte, ponieważ tutaj wśród tych jodeł były palone ogniska. Ja to mam na filmach. Cały czas jestem w gnieździe, jeszcze orane, proszę to widać wyraźnie, proszę Państwa, że to są jeszcze orane gniazda. Bardzo proszę. Tu jest jodełka. Tu jedna z niewielu. To są orane jeszcze pasy. To jeszcze jest teren gniazda. Tam widzimy, jest jodełka. Dowód na to, że to gniazdo sięgało do tego dębowego z tyłu za mną. Proszę bardzo. To jeszcze jest jodełka. Jestem, proszę Państwa, jeszcze w terenie gniazda. Tutaj palono ognisko. Tam dalej palono kolejne. A ja cały czas jestem w terenie, proszę Państwa, gniazda jodłowego. Powierzchnię tego gniazda można śmiało zmierzyć. Wystarczy wziąć tu pana leśniczego z G P S-em i dokładnie zmierzymy, gdzie jesteśmy. Proszę bardzo. Kolejne miejsce, gdzie palono yy, gałęzie. Proszę bardzo.
To są jodły. Proszę bardzo. Kolejne miejsce, gdzie palono, gdzie palono czarownicę, a gdzie powinno, no tu się może powinno kogoś spalić. Jestem jeszcze w gnieździe. To jest, proszę Państwa, gniazdo. Co się stało tej jodle? Co się stało tej kolejnej jodle? Tutaj, proszę Państwa, jeszcze palono ogniska. To wyraźnie widać. Gniazdo orane kończy się tutaj. Tu jest bodajże ostatni chyba rządek. To jest, wierzcie mi Państwo, obraz rozpaczy nad tym, co się w lesie dzieje, a dziać nie powinno. To obraz gospodarki leśnej w wykonaniu leśniczego Krzysztofa Czachura. Proszę zobaczyć, to świerk tutaj na pierwszym planie. Taki da, dość duży, ładny świerk. I co z niego będzie? Nic, bo przecież nie wina tego jelenia czy kozła, który tam go ospałował. Przecież to zwierzę nie ma świadomości, że drzewo jest ładne czy nieładne. Drzewo dla niego jest pokarmem, ostoją, cieniem i niczym więcej. Ale to powinno różnić te głowy, nie powiem, że zakute, które decydują o przyszłości, o teraźniejszości tego lasu, to powinno różnić właśnie te głowy od tej głowy jeleniej, że mają lub powinny mieć świadomość swojego y, czynu, swojego czynu, który, który jest zbrodnią na naturze. Który jest na naturze to nie, bo w sumie na naturze wszystko jedno. Zbrodnią, proszę Państwa, na gospodarce to są, to jest wyrzucanie pieniędzy w błoto. Setek tysięcy złotych. Setek tysięcy, ja pokażę to gniazdo, gniazdo, gniazdo. Ja się jeszcze wrócę, proszę Państwa, pokażę, gdzie to gniazdo być powinno, a nie jest. To jest karawaty. Pamiętam tą uprawę jeszcze, hu, hu, hu. Jeszcze nie pracowałem w tymże leśnictwie. Tutaj kiedyś kolega zadzwonił, że sarna, młoda sarna jest w płocie zamknięta. Przyszedłem, była ta sarna w tym płocie. Płot był dziurawy. Sarna to było koźle, proszę Państwa, leżało w środku, miało złamaną nogę. Dobiłem to koźle, to koźle, bo nie było innej możliwości. To było lat temu dawno. To było moje ostatnie zwierzę, jakie zabiłem e, jako myśliwy. Nie poluję od tamtej pory. Może nie dlatego, że zabiłem koźle, ale jakoś to mi się tak zostało we mnie. Więc proszę Państwa, to było gdzieś w tym miejscu, może tak, teraz patrzy kamera. To było dawno lat temu, to był może dwa tysiące piąty rok, a może jeszcze wcześniej nawet.
To właśnie gospodarka w wykonaniu Krzysztofa Czachura, nadzorowanego w swojej pracy przez inżyniera nadzoru pana Dariusza Błazuckiego. Nie będę wymieniał z nazwisk tutaj nadleśniczych i innych odpowiedzialnych za to wszystko dyrektorów. Ale warto nad tym się zastanowić, podumać nad przyszłością takiej gospodarki.